Cześć kochani, em, dzisiaj miał być totalnie inny film i to, co nagrywam teraz, to jest taki totalnie spontan. Miał być inny film, miał być bardziej humorystyczny, ale mm, próbowałam go montować i w pewnym momencie stwierdziłam, że, że, że bez sensu trochę i kompletnie tego nie czuję, nie chcę takiego czegoś wrzucać. Um, w międzyczasie, w międzyczasie dużo się u mnie działo w sumie i w życiu każdego człowieka się <laughs> zdarza taki typowy dołek, gdzie, gdzie parę dni z rzędu po prostu nie jesteś w stanie nic zrobić, bo cały czas masz tego doła, cały czas jesteś smutny i tylko byś leżał albo poszedł spać najlepiej i, i nic poza tym. I ja tak właśnie miałam teraz, także od trzech dni albo czterech nawet, czwarty dzień już dzisiaj, no, no nie byłam w stanie nic zrobić, totalnie nie miałam ochoty na nic, chęci, sił i czegokolwiek i smutałam cały czas. Nie wiem, czy to, co teraz mówię, to ma w ogóle jakikolwiek sens, bo jak mówię, jest na spontanie, ale chciałam, chciałam tylko powiedzieć, że jeśli kojarzycie moje pierwsze filmy, to w jednym wspominałam, że od pięciu lat prowadzę y, pamiętnik i jedyne, co chciałam powiedzieć, to, że to bardzo dużo daje i bardzo polecam, bo dzisiaj postanowiłam spisać swoje najbardziej czarne myśli, które krążą mi po głowie już od trzech dni. I dopiero to pomogło. Dopiero, dopiero spisanie tego wszystkiego pomogło i się ogarnęłam. Bo naprawdę ciężko mi było się ogarnąć przez te ostatnie parę dni. Chciałam tylko powiedzieć, że jeśli ktoś się zastanawia, czy warto zacząć pisać, to bardzo warto, naprawdę bardzo warto, bardzo polecam. Dla mnie pamiętnik jest jak taki stary, dobry przyjaciel, który wysłucha zawsze, nie będzie oceniał i po prostu <laughs> jest zawsze przy mnie. Może to brzmi dziwnie, ale naprawdę to dużo daje. Potem też można sobie przeczytać jakieś wspomnienia. <laughs> I co jeszcze chciałam powiedzieć? Ja pamiętam, że jak zaczynałam, znaczy chciałam zacząć pisać, to przekopywałam internety, długo przekopywałam internety w poszukiwaniu jakichś porad, czy w ogóle warto i od czego <laughs> zacząć, co można pisać w ogóle, bo po prostu nie wiedziałam, jak powinien pierwszy wpis w pamiętniku wyglądać, a prawda jest taka, że po prostu <laughs> weź kartkę i długopis i pisz. I, i to tyle. Co ci przyjdzie do głowy, coś, co, co, co chciałbyś powiedzieć innej osobie, a nie bardzo wiesz jak. Albo nie masz komu. Także polecam bardzo. Jak się tylko zastanawiacie, to, to tak, to polecam.
Co jeszcze chciałam powiedzieć, to jest po prostu też taka forma autoterapii. No ale to, to, to widać w sumie po tym, co powiedziałam wcześniej, że mnie to pomogło, dopiero to mi pomogło, bo to nie jest tak, że nie mam komu się wygadać, bo mam, tylko nie zawsze wiem, jak to przekazać, co siedzi w mojej głowie, a, a na papier jakoś tak prościej. To w sumie chyba tyle, bo nie chciałabym, żeby ten film był długi. Um, wydaje mi się, że wszystko, co chciałam, to powiedziałam, także no. <laughs> Także trzymajcie się i do zobaczenia. Siemka!